Witam Was w kolejnym odcinku Kobiety Niezależnej. Dzisiaj pokażę Wam działanie płynu do szyb z antyparą. Czy zdarzyło Wam się, że po wyjściu spod prysznica lustro było całe w parze wodnej, a Wy nie mogliście spokojnie się ogolić albo uczesać? Albo gdy w deszczowy dzień wchodzicie do auta, a tam za szybą mgła? No jasne, to częsty problem. Tanie i beznadziejne produkty z sieciówek nie pomagały. Trzeba było najpierw umyć szybę, dopiero potem można było jechać. Masakra! Człowiek się spieszy, a tu szyba zaparowana. Płyn do szyb z antyparą opracowany jest na bazie nanotechnologii, czyli takich nanocząsteczek krzemu, które wypełniają ubytki w szklanej powierzchni i tworzą niewidzialny film. Warto wspomnieć, że rewelacyjnie czyści zabrudzone powierzchnie. Świetnie nadaje się nawet do powierzchni plastikowych, a dzięki wyjątkowym właściwościom, takich jak alkohol i stosowaniu według zaleceń, nie pozostawia smug. Jego pojemność to siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Jak taki płyn stosować? Przede wszystkim należy pamiętać, że lustra są bardzo delikatne i bardzo łatwo można na nich zrobić każdą kreseczkę czy smugę. Ja polecam, żebyście używały do tego ręczników papierowych, ponieważ szmatka może być brudna albo po prostu może być nieodpowiedni materiał. Wydawać by się mogło, że korzystanie z takiego produktu jest banalnie proste. Myślę, że i tak, i nie. Nieraz spotkałam się z pytaniami, a dlaczego on się rozmazuje? A dlaczego on zostawia y, pyłki po papierze? Y, dlatego, że wycieracie panie do sucha. To jest jedyny produkt, który znam, którego sama używałam, y, spośród tych wszystkich, które do tej pory się przewinęły przez moje ręce. Y, jest on jedyny, którego nie trzeba wycierać do sucha. Czyli po prostu bierzemy buteleczkę, psikamy raz, dwa, trzy i bierzemy ręcznik papierowy i przecieramy lustro, czy, czy blat, czy cokolwiek szklany i czekamy, aż on sam wyschnie. To są właśnie te nanocząsteczki krzemu, które one same pozwalają temu filmowi ściąć się i wtedy same już czyszczą, już ochraniają tą powierzchnię. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, żeby nie aplikować produktu ani za mało, ani za dużo. Ważne jest proporcjonalne rozprowadzenie tego płynu po całej powierzchni. Produkty typu Clear z Biedronki jest może i dobrym produktem, jeżeli chodzi tylko o to, aby wyczyścić tą powierzchnię. Tylko że wtedy będziemy musieli naszą czynność powielać wiele razy. Te produkty mają do siebie to, że nie trzeba do nich często zaglądać.
Na początek psikam produktem na lustro. Specjalnie robię to tylko na połowie, żebyście mieli łatwy podgląd na to, jak szyba wygląda przed wyczyszczeniem i po wyczyszczeniu. Nie pokazywałam Wam, do jakiego momentu przecierać, ponieważ jest ciężko mi w jednym momencie nagrywać i rozprowadzać produkt. Na wideo pokazuję różnicę miejsca, gdzie para się osadziła, a gdzie się nie osadziła. Jak widać, ani jednej smugi, a powierzchnia jest idealnie przejrzysta.